Witam Państwa serdecznie. Wywołany niedawno do tematu przez pana Marcina Błaszkowskiego chciałbym Państwu pokazać trochę narzędzi, którymi posługiwał się fryzjer. No, golono się już i strzyżono od zarani dziejów. Kiedyś były to na pewno bardzo prymitywne narzędzia. Ja tutaj na tym stole zgromadziłem takie narzędzia dwudziestowieczne. Oczywiście XX wiek to jest bardzo rozległy czas, stąd niektóre z tych rzeczy wyglądają bardzo archaicznie. Ale może zaczniemy od początku. Może zaczniemy tym razem od panów, czyli przychodzi pan do fryzjera i prosi, żeby go ogolić. No więc siadamy na specjalnym fotelu. Fryzjer rozrabia mydełko i robi pianę w tego typu naczyniu. Oczywiście namydla twarz klienta i bierze brzytwę i go goli. Oczywiście samemu golić to się trzeba trochę nauczyć, a fryzjerzy już w szkołach byli i w zakładach fryzjerskich uczeni, więc jest to na pewno bardzo dobre golenie, ale ja nigdy nie próbowałem i nie będę mówił, że jest to wygodne. Oczywiście po takim goleniu można poprawić fryzurę, można podciąć baczki specjalnymi nożyczkami, później poprosić pana, żeby wstał, omieść jego marynarkę z włosów, które leżały i już mamy pana ogolonego w zakładzie fryzjerskim. Z paniami to jest troszeczkę większa robota, z uwagi na to, że na ogół panie mają dłuższe włosy, no i bardziej o te włosy dbają. No wiadomo, trzeba by było te włosy na początek umyć. Były takie specjalne miski. Był czas, kiedy miałem taką miskę, ale niedawno ktoś kupił ją jako kwietnik i po prostu nie mam takiej starej miski, ale polegało to na tym, że to była taka jakby duża nereczka na takiej podstawie. Pani pochylała głowę do tyłu, miała polewaną głowę wodą i były myte włosy. Po myciu włosów należało je trochę przystrzyc. Do tego tak podobnie jak u panów były specjalne nożyczki. Proszę zwrócić uwagę, że one mają takie troszeczkę inne końcówki. Tu o to chodziło, że polegało czy prawa, czy lewa, zawsze było tak samo. Niektóre jeszcze miały taki specjalny nosek, ale takich nożyczek nie mam. Jak już włosy były obcięte, to należało je wysuszyć. Oczywiście można było wysuszyć klasycznie, czekając aż one wyschną, i można było założyć takie specjalne wałki, które się nawijało na włosy i włożyć głowę do suszarki. Oczywiście suszarki są tutaj różne, są to suszarki już obydwie elektryczne, z tego ta ma swój stacjonarny silnik i już temperaturę już powstaje bezpośrednio w całym takim narzędziu tortur, bo tak to bardzo często jest określane, a tu jest taka inna, do której oczywiście możemy użyć bardzo wczesną, ręczną suszarkę, która na pewno jeszcze gdzieś tam może w jakichś domach się pojawiła. Ta suszarka jest na pewno przedwojenna. Mam na myśli wojnę 39-45 i później jest to, może być włożone w taki stojak i wtedy można wysuszyć sobie takim automatem.
Te dziwne narzędzia, które tutaj leżą na stole, a pani, która tutaj przed chwilą weszła, mówiła, co to są za narzędzia tortur, są to narzędzia do układania włosów. No, panie lubią mieć jakieś fale, lubią mieć loki. Najprostszym takim narzędziem do układania jest tak zwana lokóweczka taka. I jest to takie narzędzie wyglądające troszeczkę jak takie nożyczki. I tu o to chodzi, żeby jak to jest ciepłe i przyciśnie się włosy, powstanie fala. Oczywiście, żeby było ciepłe, trzeba to podgrzać. Możemy to podgrzać na takim palniczku spirytusowym, możemy położyć na piecu lub ewentualnie możemy wykorzystać inne urządzenie, które jest już elektryczne, które też później Państwu pokażę. Jeżeli włosy mają być bardziej skomplikowane, bardziej skomplikowanie ułożone, no to możemy zrobić tutaj na przykład piękne 3 fale. Możemy tutaj zrobić tych fal 8, czyli podwójne w ten sposób. Możemy dwie takie duże, głębokie fale ułożyć. Możemy jedną taką wielką, podejrzewam, na czole taki lok można by elegancki zrobić przy pomocy tego urządzenia. To już jest takie bardziej skomplikowane. No za bardzo nie wiem, jak się te włosy w to układa, ale sądząc po tych wzorach, no jak się takie pasmo włosów tym przyciśnie, no to jakiś wzór tam powstanie. Jest to też takie bardzo, bardzo skomplikowane narzędzie. I jeszcze także falę, którą się zrobi, można załamać. Poprzez używanie tej dźwigni można tą falę przesuwać, czyli nie tuż ona będzie tak falista, ale jeszcze będzie skręcona. No, te lokówki są naprawdę bardzo, bardzo dziwne. Może byśmy teraz tutaj przeszli na tą stronę. Pokazałbym tutaj parę takich przedmiotów nawiązujących do tego, co przedtem powiedziałem. Czyli tak, lokówkę możemy też podgrzać w takim specjalnym elektrycznym urządzeniu. Jest to też bardzo wczesne urządzenie. Zresztą wynika to z tego, proszę zwrócić, jaka fajna stara wtyczka jest do tego urządzenia. Teraz włosy możemy podstrzyc też maszynką taką, jak dzisiaj mamy, więc może być maszynka ręczna, która jest na przykład do strzygania pejsów, czy tutaj do tego sznyta na ten, ale już później były elektryczne i możemy taką elektryczną maszynkę zastosować. Jeżeli chodzi o zestawy podróżne, to tak. W podróż możemy się udać z takim malutkim zestawem, gdzie mamy małą maszynkę do golenia, gdzie już nie używamy brzytwy, tylko używamy tradycyjnej, kiedyś używanej powszechnie żyletki. To używamy w podróży lub możemy wziąć sobie taki zestaw na podróż, a w domu mogliśmy używać tego typu urządzenie. Jest też miseczka do robienia piany, jest tutaj przegródki na nożyczki, brzytwę i na grzebień i tu w tym lusterku możemy się przeglądać. Jeżeli wracamy teraz jeszcze na chwilę do brzytwy. Brzytwy są różne. Pokażę Państwu jedną z najładniejszych brzytew, którą mam. Jest to brzytwa No można by powiedzieć współczesna, bo brzytwa z lat 60., ale proszę zwrócić uwagę, jakie ma wspaniałe, duże ostrze. Porównujmy na przykład z tym ostrzem. To jest prawdziwa, profesjonalna fryzjerska brzytwa, która wystarczyła fryzjerowi na wiele lat. Dlatego mówię, że wystarczyła, ponieważ brzytwy się zużywały. Brzytwę, żeby naostrzyć, należało ją na takim specjalnym marmurku naostrzyć na mokro, później ją wyrównać na takim małej ręcznej skórce lub ewentualnie na pasku, który gdzieś był przywieszony i na nim się wyrównywało te wszystkie nierówności, które są na ostrzu w brzytwie. No, nie ukrywam, że też bardzo często był do tego używany normalny męski pasek. Nożyczki pokazałem, grzebienie pokazałem. Zwrócę Państwu uwagę na dwa takie ładne przedmioty. Są to takie damskie grzebienie do torebki. To jest piękne, srebrne etui i w to był schowany taki ładny grzebień, a tu jest też taki piękny kościany grzebień, też w takim pięknym etui, jaki to jest ładny element do torebki. Na sam koniec chciałbym pokazać książkę. Jest to książka, która jest kompendium wiedzy dla fryzjerów. Jest to modne fryzjerstwo w obrazkach i w tekstach. Są tutaj wszystkie możliwe ilustracje pokazane, jak powinna wyglądać fryzura. Tutaj może na przykład pokażę fryzura, na przykład, która była modna w latach 1913-1914 i tutaj jest wiele, wiele ciekawych takich instrukcji, jak powinno się włosy układać, jak się czesać, jak szczyc. O, tu jak powstają te fale, które Państwu pokazywałem, jeżeli chodzi o lokówki. A na dowód, że wszystko tutaj jest z epoki osadzone, proszę zobaczyć, jaka piękna stara suszarka i identyczną przed chwilą Państwu pokazałem. Życzę przyjemnej kolejnej wizyty u fryzjera.